W dzisiejszym odcinku pokażę Wam, jak zrobić koszulkę w Roblox. I uwaga, jeżeli nie masz Robuxów, to nie możesz niestety zrobić koszulki, a pod koniec filmu powiem dlaczego. Zostaw łapkę w górę, suba z dzwonem, a ja nie przedłużam i lecimy. Na początku klikamy plusa i wpisujemy Roblox Shirt Template. Potem klikamy zakładkę grafika i wybieramy to zdjęcie. Klikamy na niego prawym przyciskiem myszy i klikamy Zapisz grafikę jako i zapisujemy. Potem przechodzimy do strony photopea kropka com. Jak przejdziecie do strony, to wyświetlą Wam się trzy lub cztery opcje i wybieramy Otwórz z komputera. Jak klikniemy, to wybieramy te zdjęcie, co zapisaliśmy. Jak mamy te zdjęcie już, to teraz klikamy taki prostokąt z ucinkami i jak klikniemy, to zaznaczamy każdy ten kolorowy prostokąt. Jak już to zrobiliśmy, to szukamy jakiejś ozdoby. Ja na przykład biorę sobie serce. Ok, wybrałem, zapisałem, to teraz kolor biorę i wpisuję na przykład niebieski. Zapisuję i wracam. Ok, teraz klikamy zakładkę plik i klikamy otwórz i umieść. Bierzemy tę ozdobę i kolor, co zapisaliśmy, i układamy ozdobę w taki sposób, może być po prawej, po lewej, ale żeby było w torso. Zaznaczamy kolorem cały ekran. Jak zaznaczyliśmy, to ten obraz koloru przekładamy na background. Jak to zrobiliśmy, to mamy gotowy obraz. Klikamy plik i bierzemy zakładkę eksportuj jako i zakładka P N G. I teraz klikamy zapisz i mamy już to w waszym dysku. Wchodzimy w stronę kreacje, kreacje i na górze mamy cztery zakładki. Klikamy itemy awataru. Mamy znowu cztery zakładki i klikamy zakładkę klasyczne. I zmieniamy na klasyczna koszula. Klikamy prześlij zasoby i mamy takie coś. Klikamy prześlij i przesyłamy zdjęcie, które zapisaliśmy na Photopea. Jak już mamy, to można zmienić nazwę i opis, ale mnie to nie interesuje. I tak jak mówiłem, trzeba mieć Robuxy, żeby zrobić koszulkę, bo jedna koszulka dziesięć Robuxa. Klikamy prześlij dziesięć Robuxa. Znowu klikamy prześlij dziesięć Robuxa. I jak się wam załaduje, to klikacie przedmioty awataru i klikacie klasyczne, potem shirt i jak zjedziecie w dół, to macie koszulkę. Jeszcze jedną rzecz musicie zrobić, bo trzeba O M S jakoś opublikować. Klikacie w tą koszulkę i klikacie w sprzedaży i tu ustawiacie cena, jaką ma mieć koszulka i potem klikacie opublikuj. Mam nadzieję, że pomogłem. Dziękuję za oglądanie. Nara.